Jesteśmy na Lech Cup, a więc turnieju U dwanaście, jeden pewnie z najmocniej obsadzonych w Europie. Mamy wielkie firmy. Teraz gra Bayern Monachium z Juventusem Turyn. I tak będziemy w niektórych zespołach szukać odpowiedników piłkarzy w dorosłej drużynie. Mamy Bayern Monachium, więc musimy przyjrzeć się piłkarzowi z numerem dziewiątym. Z racji tego, że jesteśmy obydwaj fanami portugalskiej piłki, to przyglądamy się z uwagą Sportingowi Lizbona. Mario Silva, taki fan polskiej piłki, Portugalczyk z krwi i kości, który ma zresztą w swoim zdjęciu na Twitterze Łukasza Merdę. Kto zna język portugalski, to wie dlaczego, dlaczego Merda.
Wie, o co chodzi. Nie ma w tym przypadku.
Napisał, że Sporting, bo ogląda przez Lech T V, za pośrednictwem Lech T V, napisał, że Sporting to najniższa drużyna, ale wcale nie ma takich dysproporcji między Sportingiem a Lechem, jak sobie na te warunki fizyczne zobaczymy.
No nie, rzeczywiście nie ma jakiejś wielkiej różnicy, ale też duże takie widzę zaangażowanie piłkarzy Sportingu, dużo gry wślizgami też, co tak nie jest raczej typowe dla portugalskiej piłki.
No nie jest...
Zresztą tak strzelił pierwszego gola, właśnie poszedł do końca na wślizgu do bramkarza, ostro zaatakował, to taka e, ciekawa też e, sprawa i obserwacja.
Szukamy.
Ostatnie trzydzieści sekund spotkania.
Jak zawsze na takich turniejach szukamy także polskich akcentów. Anderlecht skończył swój mecz, w zasadzie taka drużyna, która najlepiej prezentuje się piłkarsko. I gra tutaj Krystian Borecki. Ciekawi jesteśmy, czy mówi po polsku. Przepraszam bardzo. Cześć. Cześć, mówisz po polsku, jesteś z Polski, tak?
Tak, tak.
I jak to, jak wygląda twoja historia w Anderlechcie? Skąd się znalazłeś w tej drużynie?
Odkąd, jak, odkąd byłem mały, rodzice mieszkali w Belgii, to szukałem klubu i akurat był Ander, Anderlecht blisko, to pojechałem.
Aha, i ile tam lat mieszkasz?
E, o, całe życie.
Całe życie, tak? Ale po polsku mówisz bardzo dobrze i przyjeżdżasz często do Polski?
Ca, e, ciągle na wakacje przyjeżdżam.
Ciągle na wakacje przyjeżdżasz. Aha, no to dobrze, no to w takim razie powodzenia ci życzę. Miło było cię spotkać. Wszystkiego dobrego.
Za nami Bayern Monachium gra z Lechem Poznań. To jest ostatni sobotni mecz Lech Cup, a więc turnieju U dwanaście. Szukaliśmy polskich akcentów, znaleźliśmy kolejny. Tutaj z nami jest Ashley, witaj serdecznie. Tak, y, musisz mówić głośno, żeby nam się coś nagrało. Powiedz mi, jak to się stało, że trafiłeś do Chelsea? Jaka jest twoja, jaka jest twoja historia?
Um, ja byłem w Polsce i grałem um, i potem um, poszedłem do takiego treningu i potem znaleźliśmy trening.
Aha, a tu, tu w Polsce trenowałeś, tak?
Tak.
W jakim klubie?
Um, Kosa Konstancie.
Tak, długo?
Um, z, z pięć lat.
Pięć lat, pięć lat. No i jak tam ci się podoba, jak, jak widzisz swoją przyszłość?
Nie wiem.
Nie wiesz, ale tam ci się podoba.
Tak.
Jeśli chodzi o trening, to gdzie jest lepiej? W Chelsea czy, czy w Kosie?
Chyba w Chelsea.
Chyba w Chelsea, tak? A jak turniej zakończyliście?
Um, jesteśmy um, słabo
Słabo, tak? No to nic, ale następnym razem będzie lepiej. W takim razie po, powodzenia i wszystkiego dobrego. Głowa, głowa do góry, trzeba się uśmiechnąć. Dziękujemy bardzo serdecznie, to był właśnie Ashley Akpan. Łatwo było znaleźć Krystiana Boreckiego, bo można było go zidentyfikować po nazwisku, a z Ashleyem nie było tak łatwo, ale to kolejny polski akcent, no i chyba ostatni akcent na, przynajmniej na Łączy Nas Piłka tegorocznego Lechka.